Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Maxstore kropka pl, autoryzowany sprzedawca produktów Apple oraz kapiak kropka pl. Kupujesz czy licytujesz?
Panie i panowie, z tej strony Adam i dzisiaj mam przyjemność pokazać wam Jelly Invaders od polskiego studia Infinite Dreams i tą grę możecie zakupić w AppStore za dwa dolary. Na początku nie wiedziałem, czego spodziewać się od tej gry i wydawała mi się ona dość prosta i prawie taka sama jak wszystkim znane Space Invaders. W pewnym sensie jej korzenie pochodzą właśnie od tej gry, ale zaraz po tym, jak ją włączyłem i zobaczyłem grafikę, ach, to zmienia wszystko. Jest po prostu wspaniała i niepowtarzalna, a w połączeniu z Retiną wszystko wygląda pięknie. Jelly Invaders może i zapewni nam rozrywkę na wiele godzin, ponieważ pozwala nam na grę w dwóch różnych trybach, a także korzysta z Game Center, gdzie nie tylko możemy podzielić się swoimi wynikami, ale także mamy możliwość zdobywania osiągnięć. W pierwszym trybie taktycznym wcielamy się w galaretkę, za pomocą której powstrzymujemy inne przed wylądowaniem na naszej planecie. Istnieją różne fale, czyli poziomy i każdy jest coraz trudniejszy. Co jakiś czas zaczynają dochodzić kolejne złowrogie, kolorowe i coraz szybsze, a także większe galaretki. W grze oczywiście nie mogło zabraknąć trybu przetrwania, czyli survivalu, który jest drugim trybem w tej grze. Nie trudno domyśleć się, co trzeba tutaj robić. Mamy przetrwać jak najdłuższy atak złych galaretek, z tym, że od samego początku jest ich więcej, ale za to dostajemy różne bonusy. Podsumowania jako takiego nie będzie, po prostu daję tej aplikacji pięć na pięć gwiazdek za wykonanie od strony zarówno graficznej, jak i technicznej. Nie dopatrzyłem się żadnego błędu. Świetna robota.
Sponsorem dzisiejszego odcinka był iShop kropka waw kropka pl, serwis iPodów.